Nasza firma specjalizuje się przede wszystkim w sprzedaży akcesoriów G S M, etui, szkła hartowane, ładowarki, uchwyty. Z biegiem lat wprowadzaliśmy również akcesoria rowerowe oraz drobną elektronikę. Działamy na rynku od dwa tysiące piętnastego roku i od początku koncentrujemy się na sprzedaży online. Obecnie nasze produkty są między innymi na Allegro, Empiku, Morele i Erli. Mamy w planach przetestować i wdrożyć u siebie kilka nowych rozwiązań Sellasist. Jednym z nich jest tak zwany wózek mobilny, który umożliwia pakowanie już w trakcie zbierania zamówień. Szczególnie przydatny w przypadku małych, jednoelementowych produktów trafiających do koperty. Na razie nie korzystamy z tego rozwiązania, bo nasz magazyn jest dość kompaktowy, ale jeśli w przyszłości zwiększy się jego powierzchnia, zdecydowanie chcielibyśmy je wdrożyć. To bardzo praktyczna funkcja, która może dodatkowo usprawnić pracę. Drugim rozwiązaniem, które planujemy przetestować, jest Sellasist Call, narzędzie z ogromnym potencjałem w obszarze obsługi klienta. Pozwala między innymi automatycznie wykrywać brak numeru domu w zamówieniu i natychmiast wysyłać S M S a z prośbą o jego uzupełnienie. Jeśli klient odpowie, system sam uzupełni brakujące dane. Do tego dochodzi książka adresowa, możliwość dzwonienia czy wysyłania wiadomości S M S bezpośrednio z systemu, a także różne akcje automatyczne. Widzimy w tym duży potencjał, żeby zautomatyzować część kontaktu z klientem i realnie zaoszczędzić czas zespołu. Jeśli chodzi o wdrożenie systemu, to wiele rzeczy zrobiliśmy samodzielnie. Gdy jednak pojawiły się pytania, mogliśmy liczyć na szybki i konkretny kontakt z zespołem. Bardzo pomocny był Cyprian, wszystko tłumaczył jasno i bez zbędnych komplikacji. Cały proces przebiegł sprawnie, co było dla nas dużym plusem. Jeśli chodzi o kierunki rozwoju, koncentrujemy się przede wszystkim na dwóch obszarach. Po pierwsze, rozwijamy sprzedaż B dwa B przez nasz sklep internetowy. Zależy nam na budowaniu silniejszych relacji z klientami biznesowymi i segmentem hurtowym. Po drugie, planujemy ekspansję na rynki zagraniczne, między innymi na niemiecki Kaufland oraz europejskie marketplace'y. Równolegle skupiamy się na usprawnieniu procesów i rozwijaniu możliwości systemu, tak by zapewnić stabilność i pełną kontrolę w miarę wzrostu sprzedaży. Dzięki Sellasist nie tylko zwiększyliśmy skalę sprzedaży, ale też mogliśmy rozszerzyć działalność na nowe kanały. Wcześniej działaliśmy głównie na jednej platformie, a po wdrożeniu systemu dołączyliśmy między innymi Empik, Morele i Erli. Bez odpowiednich narzędzi zarządzanie tyloma kanałami byłoby po prostu zbyt czasochłonne i chaotyczne. Sellasist dał nam tę przestrzeń, żeby bezpiecznie się rozwijać i automatyzować wiele procesów, które wcześniej robiliśmy ręcznie. Co więcej, dzięki tej automatyzacji mogliśmy zoptymalizować zespół. Zamiast dziesięciu osób, dziś wystarczy nam osiem i wszystko działa sprawniej niż kiedykolwiek.
Mam na imię Wiktor. W A J Trade pełnię funkcję e-commerce managera i na co dzień wspieram Adriana jako jego prawa ręka. Odpowiadam przede wszystkim za sprzedaż na Allegro, od wystawiania ofert po koordynację pracy całego zespołu. Byłem również odpowiedzialny za wdrożenie systemu Sellasist i Sellasist W M S oraz za przeszkolenie pracowników magazynu. Zajmuję się też wszelkimi kwestiami technicznymi, integracjami, konfiguracją systemu i wdrażaniem nowych rozwiązań. Zdecydowaliśmy się przejść na Sellasist z Basinkera, ponieważ podniósł cenę abonamentu o ponad tysiąc procent praktycznie z dnia na dzień. To coś, czego po prostu nie akceptujemy w relacjach biznesowych. W Sellasist od początku widać zupełnie inne podejście partnerskie, uczciwe i rozwojowe. Jeśli chodzi o różnice, to przed przejściem na Sellasist nie pracowaliśmy jeszcze na systemie W M S. Wdrożenie W M S od Sellasista bardzo dużo zmieniło, bo pozwoliło nam w końcu uporządkować kwestie magazynowe. To nie jest tylko narzędzie do pakowania, jak mieliśmy w poprzednim systemie. To pełnoprawny system magazynowy, który daje nam dużo większą kontrolę. Dzięki temu, że Sellasist ma rozbudowane W M S, udało się zminimalizować liczbę błędów niemal do zera. Procesy pakowania i zbierania działają teraz dużo sprawniej, mamy jasno określone lokalizacje towarów, a sam system prowadzi pracowników krok po kroku. Teraz, żeby popełnić błąd, ktoś musiałby się naprawdę postarać i zignorować cały proces, co praktycznie się nie zdarza. Wcześniej mieliśmy też duży problem z przyjęciami towarów. Dostajemy sporo dostaw, często z produktami bez kodów kreskowych i wszystko robiliśmy ręcznie. To zabierało dużo czasu i angażowało więcej osób. Teraz dzięki Sellasist W M S możemy wybrać szablon etykiety i system automatycznie wszystko drukuje. To rozwiązanie naprawdę usprawniło naszą codzienną pracę. Kolejnym dużym ułatwieniem jest obsługa dwóch magazynów, głównego i zapasowego. Wcześniej przy tak dużej liczbie produktów często musieliśmy jeździć kilka razy w tygodniu, bo nie byliśmy w stanie zabrać wszystkiego za jednym razem. Dziś Sellasist automatycznie generuje dokument magazynowy na podstawie bieżącej sprzedaży i zapasu ustalonego na przykład na siedem dni. Dzięki temu dokładnie wiemy, co i w jakiej ilości trzeba dostarczyć. Zamiast pięciu kursów tygodniowo wystarczy jeden, co daje nam oszczędność rzędu dwóch do trzech godzin tygodniowo na każdego pracownika. Na koniec warto podkreślić, że Sellasist to system, który naprawdę się rozwija. Regularnie pojawiają się nowe integracje, funkcje i usprawnienia, które mają realny wpływ na codzienną pracę. Co ważne, widać, że zespół Sellasist słucha użytkowników i wdraża zmiany tam, gdzie są naprawdę potrzebne. I właśnie to podejście robi największą różnicę. Jednym z naszych własnych rozwiązań, które wdrożyliśmy dzięki możliwościom Sellasist, jest aplikacja do generowania opisów produktów z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Sellasist udostępnia rozbudowane A P I i pełną dokumentację techniczną, co pozwoliło nam stworzyć narzędzie idealnie dopasowane do naszych potrzeb. System analizuje tytuł oferty oraz opisy podobnych produktów, a następnie generuje gotowy opis. Nie jako jednolity blok tekstu, lecz w formie układu blokowego z podziałem na sekcje. Przykładowo, po jednej stronie znajduje się zdjęcie, po drugiej konkretne informacje produktowe. Gotowe opisy trafiają automatycznie do odpowiednich pól w Sellasist, a na ich podstawie tworzone są szablony, inne w zależności od platformy sprzedażowej, na przykład inny dla Empiku, inny dla Erli. To rozwiązanie pozwoliło nam nie tylko zaoszczędzić czas, ale przede wszystkim zwiększyć jakość prezentacji produktów, co przełożyło się na wyraźnie większe konwersje. Jednym z kluczowych elementów była konfiguracja tak zwanego pick line'u, czyli logicznej kolejności lokalizacji, z których magazynier zbiera produkty. Wcześniej system losowo dobierał miejsca, co spowalniało pracę i wprowadzało chaos. Teraz każdy pracownik porusza się po magazynie zgodnie z ustaloną ścieżką, co znacznie przyspiesza zbieranie i eliminuje błędy. Dodatkowo wprowadziliśmy segmentację. Produkty gabarytowe trafiają do osobnych statusów, co pozwala lepiej zarządzać dużymi przesyłkami. Mamy też podział według kurierów. Osobne statusy dla D P D, InPost i innych przewoźników. Dzięki temu magazynierzy mogą skupić się na jednym kanale wysyłki naraz. Obecnie testujemy nowe rozwiązanie w Sellasist, który automatyzuje ten proces jeszcze bardziej. System sam przydziela magazynierowi zamówienia, bazując na tak zwanych godzinach granicznych odbioru. I w pierwszej kolejności podpowiada te, które muszą zostać wysłane jeszcze dziś. Co ważne, system nie odbiera magazynierom możliwości podejmowania decyzji. Elastyczność została zachowana w dwóch konkretnych sytuacjach. Pierwsza to moment, gdy pracownik nie ma wystarczającej liczby zamówień, aby zapełnić cały koszyk. Wtedy system pyta go, czy chce dołożyć zamówienia z innego statusu, na przykład od innego kuriera, aby zoptymalizować zbieranie. Druga sytuacja dotyczy momentu, w którym kurier miał już odebrać paczki, na przykład o godzinie czternastej, ale zamówień jest tak dużo, że o czternastej pięć w systemie wciąż pojawiają się nowe, oznaczone jako na dziś. W związku z tym, że system nie ma pewności, czy kurier już był, czy może jeszcze czeka, pyta magazyniera, czy chce te zamówienia jeszcze zebrać. To połączenie automatyzacji i kontroli daje nam bardzo dobrą organizację pracy, a jednocześnie elastyczność, która w realnych warunkach magazynowych jest po prostu niezbędna. Cieszy nas, że Sellasist stworzył przestrzeń, w której użytkownicy mogą dzielić się swoimi pomysłami i realnie wpływać na rozwój systemu. Strona Pomysły to świetny przykład tego, że naprawdę słucha klientów. Zbiera opinie, analizuje potrzeby i wdraża funkcje, które mają praktyczne znaczenie w codziennej pracy. Taka otwartość i dialog z użytkownikami to rzadkość, a tu działa to naprawdę dobrze. Jeśli chodzi o to, komu poleciłbym Sellasist, to zdecydowanie firmom, które chcą mieć spokój, kontrolę i elastyczność. Zarówno mniejsze sklepy, jak i większe podmioty znajdą tu narzędzie dopasowane do swoich potrzeb. System daje ogromne możliwości, jeśli chodzi o integrację i automatyzację, a przy tym nie zaskakuje nagłymi podwyżkami czy zmianami zasad, co niestety zdarza się w innych rozwiązaniach. W naszej ocenie Sellasist jest świetnym wyborem dla firm, które myślą o rozwoju i chcą go realizować na własnych warunkach. Gdybym miał podsumować współpracę z Sellasistem w trzech zdaniach, to powiedziałbym tak. Po pierwsze, mamy spokój, że nie zaskoczy nas nagła podwyżka z dnia na dzień, jak w przypadku poprzedniego systemu. Po drugie, Sellasist rozwija się na każdym froncie, co widać po liczbie nowych integracji i nowych funkcji. W naszej ocenie nie ma dziś konkurencji, jeśli chodzi o stosunek ceny do możliwości, jaki oferuje ten system. Sellasist daje nam pełną kontrolę nad magazynem. Praca stała się szybsza, bardziej efektywna, a co najważniejsze, całkowicie wyeliminowaliśmy błędy przy kompletacji i pakowaniu zamówień.
Sellasist. Cały Twój e-commerce w jednym miejscu. Po prostu.